Cicho, bo muflon ma dla mnie prezent.
Chyba, nie tutaj, w samochodzie.
W samochodzie.
Ty, znalazłem to nad Sanem.
No i do, już mi się podoba.
I tak sobie myślę, kurwa, stary, chyba ukręci z tego coś.
Co ty gadasz?
Nie wiem, nie wiem z czego, to chyba z dzika to, dziczyzna.
Na pewno coś z tego ukręcę.
Czekaj, kurwa.
Tarararararara. O, patrzcie, nie jakieś dolce dziabana, gówno śmierdzące, bezcenne, tylko szmaciarskie polary są w modzie.
No chuj. Nie, patrz. I to kurwa ten. I to znalazłem. I to wjebałem do samochodu, pamiętam, i wjebałem to tu.
<laughs>
I to ze mną jeździ już chwilę. Patrz. To jest paczka, to jest filtr, kurwa, do Yamahy. I tutaj dałem coś takiego. Zaświeć tu, bo to, czekaj. Zaświeć tu. Ty, a gdzie to jest?
I gu... <laughs> I gówno.
Uciekło, kurwa. Ty.
I gówno z tego będę miał.
Nie. Ty, gdzieś to wsadziłem.
Chyba w odbyt.
Ty, no niemożliwe!
Naprawdę, muflon, byłeś tak romantyczny, żeby się dźwignął. Adam Wrocław byłby z ciebie dumny.
Niemożliwe, no mam to, miałem to.
Pięknie muflon, naprawdę twój
Pierdolnęło już z samochodu samo.
Stary.
prezent był dla mnie bezcenny.
Patrz to gdzieś.
Mimo że miał warty zero złotych, dla mnie był warty
Taki, taki sam jak na
Ty, jak te,
wszystkiego.
challenge'u.
jak z tego, yy, z challenge'u, kurwa, ten.
W challenge'u.
<laughs> Wstawasz gir, kurwa. <laughs> Ty.
Ale
Gdzie to jest? To z dzika była Szczecina do kręcenia jigów, kurwa, z Alsanu.
no to naprawdę, muflon, powiem ci, że... Ale doceniam w tym wszystkim to, że się starałeś, że pamiętałeś, że pomyślałeś, bo czasami jest mieć nadzieję na, o jak, na, na jakiś temat, niż mieć to, co właśnie o czym myślałeś.
Niemożliwe to jest, musi to być. Niemożliwe.
No.
Niemożliwe to jest.
Piękne kotwy M dwanaście na sto czterdzieści. Naprawdę, no zapiera mi dech w piersiach i śruba jakaś pewnie gówniana klasy pięć osiem też mi zapiera dech w piersiach, ale no...
Normalnie miałem już,
Wiewiórkę jutro weźmiemy.
Nie no, super.
kurwa, szczęście.
Powiem ci, że chyba zbrojnikowi obiecałem trochę nakręcić jigów, to mu to dam.
Nie podoba mi się to.
Dam mu jigi z tego.
To weźmiemy wiewiórkę jutro, będziemy wracać.
Jechała, leżała wiewiórka na drodze. Jak była przyklejona, to jutro weźmiemy. Świetny pomysł.
Co to jest?
Muflon, naprawdę to może być to! Nie ma, cholera, może pod paragonem. Nie ma, no.
Oświadczenie odstąpienia od umowy. Na odległość.
No. Na odległość.
Witold.
sześćdziesiąt złotych. Muflon wydał sześćdziesiąt złotych.
Kurwa, nie o to chodzi, stary. Nie wierzę w to. Ja to wsadzałem tu, kurwa.
Naprawdę ten dzik był piękny. Muflon.
No.
Ten, ten, ten dzik po prostu zaparł mi dech w piersiach. Nie sama ta sierść, bo jeszcze jej nie widziałem. Tylko zaparła mi dech w piersiach informacja, że to było dla mnie. I ja już poczułem się wielki. Naprawdę, choćby przez chwilę.
Nie wiem, gdzie uciekł ten dzik.
Nic to nie zmieniło w moim życiu, ale byłem naprawdę przez chwilę w niebie.
Ja go znajdę zaraz.
Samo to, że chciałeś mi dać dzika, jest większe,
O, jest! Patrz, kurwa, stary! Patrz! Znalazłem. Będzie na koguty.
zajebiste, sztywne, nie wiem, jakieś gówno, może i dzik, sztywne, do niczego się nie da, ale na to złowię rybę.
A co to jest dzika, nie? Patrz, znalazłem.
Zrobię z tego i na tym polega piękno łowienia na jigi, że robisz dzik z byle czego, rzucasz go do wody i wystarczy wierzyć, że złowi rybę.
To jest z Nacanu. Z dzika z Nacanu. Ale to jest znalezione z Nacanu.
I złowi rybę.
Ale no jak się nie nadaje? No patrz, jaki to jest.
No nadaje się sto procent.
Szczecina jak, jak skurwysyn.
Dawaj to. Dawaj to, idę to, zaniosę to, zaniosę to do auta.
No mówię ci, że gdzieś wiem to. Z Nacanu musisz dzika zrobić tego.
Z Nadsanu na pewno zrobię jiga. Benny złowi rybę. M K, jego wierny uczeń, też złowi rybę. A ja kładę to do Skody. Gdybym zapomniał, gdzie to położyłem, to pamiętajcie, że w Skodzie zbrojnik ukręcę ci z tego jiga. I gwarantuję ci, że z tego jiga złowisz rybę. Porysowali mi się ta Skoda, ale to taka jest Skoda, żeby łowić nad Sanem.
A już czuć, już czuć, kurwa, esencję.
Już czuć. Pokaż. I tu pyszne jedzenie.
Już czuć, jest, zapach jest.
O Jezu.
Uwydatnia się.
Zazdroszczę, że współczuję wam, że tylko to widać.
Ja wam powiem, że to będzie wybitne.
To będzie wybitne z nad Sanu.
Wybitne to jest żarcie.